Jest, przyjechał ciągniczek, zobaczymy, czy go wyciągnie. Powiem wam, że trochę z daleka stoję. Nie wiem, czy to się ładnie nagra, czy nie. Czy nie będzie potrzebny coś większego, bo jak widzicie, malutki ciągnik. Zobaczcie, jak daleko łapie. Wy pewnie teraz nic nie widzicie. Że przybliżymy, zobaczymy, co tam się wyprawia. Niesamowita akcja. A nie wiem, przy okazji, czy widzieliście ostatnio filmik. Też nagrałem i strzeliła lina. Kurczę, w zwolnionym tempie coś niesamowitego. Że dzieje się, dzieje się. Na razie chyba podczepiają linę. Myślą, co to tam zrobić. Powiem wam, trochę wiaterek wieje. Zobaczymy, czy dadzą radę wyciągnąć tą skanię, bo tam na zakręcie przysiadła. Tam drugie auto gdzieś pojechało polną drogą, nie widać, czy wyjechało, czy nie wyjechało. Zaraz się okaże, czy ten mały traktorek da radę wyciągnąć tę skanię. Jak widać, tam trochę jest załadowana ta skania. Problem na zakręcie, polna dróżka, to wiecie, jak to jest. Czy pójdzie ogień z komina? Tego już się dowiemy za chwilę.